Cześć wszystkim! Dziś przyjrzymy się bliżej nowemu czytnikowi marki PocketBook, modelowi Verse Pro. Rozpoczynamy od rozpakowania. Model Verse Pro, w tradycyjnym dla producenta stylu, dostarczany jest w białym kartonowym opakowaniu. Głównym elementem, który widzimy tuż po otwarciu, jest czytnik zabezpieczony specjalną osłoną. W zestawie, oprócz samego modelu, otrzymujemy kabel USB typu C, broszurę z informacjami oraz kartę gwarancyjną. Jeśli chodzi o wygląd, jest on prosty i nowoczesny. Czytnik zarówno z przodu, jak i z tyłu jest w kolorze czarnym. Obwódka wykonana jest z metalu, w odcieniu dostosowanym do wybranej wersji kolorystycznej. Na dolnej krawędzi zlokalizowane jest złącze USB-C. Verse Pro posiada sześciocalowy ekran e-ink karta o imponującej rozdzielczości 1072 na 1448 pikseli i gęstości 300 ppi. Tekst jest wyjątkowo ostry, co sprawia, że czytanie staje się czystą przyjemnością. Nawigacja dzięki dotykowemu ekranowi pojemnościowemu jest prosta i intuicyjna. W sercu Verse Pro pracuje dwurdzeniowy procesor o taktowaniu 1 GHz, zapewniając płynność działania. Z 16 GB wewnętrznej pamięci w czytniku można pomieścić całą bibliotekę ulubionych książek. Model wyposażony jest w Wi-Fi i Bluetooth 4.0, dzięki czemu możemy cieszyć się audiobookami. Kolejnym atutem Verse Pro są wbudowane aplikacje abonamentów książkowych Legimi oraz Empik Go. Dla wielu użytkowników dostęp do tych serwisów bezpośrednio z czytnika to ogromny plus. Pocketbook Verse Pro od razu przyciąga uwagę swoim nowoczesnym designem. Dla tych, którzy lubią czytać nad basenem czy w wannie, wodoodporność IPX8 to duża zaleta. Świetnie rozmieszczone przyciski fizyczne to kolejny plus dla komfortu użytkowania. Oświetlenie SmartLight pozwala dostosować jasność dokładnie tak, jak lubisz, co sprawia, że czytanie jest komfortowe w każdych warunkach. Jeśli porównamy Verse Pro do modelu PocketBook HD3, nowy model zyskuje na lepszej odporności na wodę i świeżym designie. HD3 był już świetny, ale Verse Pro wprowadza kilka kluczowych ulepszeń, które czynią go jeszcze bardziej atrakcyjnym wyborem dla miłośników czytania. A to już wszystko na dzisiaj, dajcie nam znać w komentarzach, co myślicie o tym nowym modelu. Przy okazji zapraszamy Was na nasze media społecznościowe. Do zobaczenia, do usłyszenia.